Ja przygotowałem Wiktorii, Wiktoria przygotowała dla mnie różne jedzenie z całego świata. Będziemy testować, co tutaj mamy. Wiktoria, jak myślisz, co tu przed tobą jest? 3, 2, 1. No co?
Wrzucę ci to pod poduszkę.
<laughs> Nie wygląda przecież tak źle, o co ci chodzi?
Jest dramatyczne. Wrzucę ci to pod poduszkę zaraz.
W tej rundzie mamy, słuchajcie, tak zwaną adherina, jakkolwiek to się czyta. I to są takie właśnie rybki smażone.
Ale one mają oczy. Jak ja mam zjeść coś takiego? Jak to na mnie patrzy?
Wiktoria, ale tak ludzie normalnie jedzą, ja ci tego nie wziąłem wcale na złość. Jak myślisz, z jakiej to jest kuchni? Hiszpańska, portugalska czy grecka? Jak myślisz, z której to jest kuchni?
Grecka.
Brawo. Takie coś się je w Grecji, to jest przystawka. <laughs> Smażone takie greckie rybki to są.
O, chyba. Tylko jej to smakuje.
Chciałabyś jeszcze? <laughs> Jak się oblizała. Nie, taka przystawka w Grecji by ci nie siadła.
O, nie.
Czyli w Grecji byś się, rozumiem, nie odnalazła.
Nie no, odnalazłabym się, no spróbuj.
Nie chcę.
Spróbuj.
Jak smażona rybka, spoko. Ale przynajmniej zgadłaś, jaka to kuchnia. Brawo. Co tym razem ty mi kupiłaś, Wika?
Same pyszności.
Tak, mówisz?
Special for you.
Uwaga, 3, 4, bum. Pałeczki, więc przypuszczam, że to jest jakaś azjatycka kuchnia, zgadza się?
Być może.
No na 100%, skąd indziej? Co to jest za sałatka, Wika?
To jest sałatka z wodorostów z sezamem. Jak myślisz, Chiny, Korea czy Japonia?
Wow, uważam, że to mogą być Chiny? Strzelam, że chcesz?
Japonia.
Mówisz, że to jest sałatka z glonów.
Tak. Jak?
<laughs> W japońskiej kuchni raczej bym się, słuchajcie, nie odnalazł.
<laughs> Jak smakuje? Nie, nie chcę próbować.
Tak sobie. Jak to się w ogóle nazywa w ogóle?
Jest to jakaś sałatka goma wakake.
Goma wakake?
Marynowane glony i jakieś grzybki shishi soshi.
Takie żelowato chrupiące to jest.
Marynowane. Dobra, moja kolej, co?
To również, Wiktoria, dla ciebie. Przyznam się szczerze, że tego ci zazdroszczę, to może być super. Po tych rybkach to wygląda naprawdę ekstra. 3, 4.
Wszystko po tych rybkach będzie wyglądać ekstra. Czy to wędzony ser?
A może, a może.
Wygląda jak wędzony ser.
Uwaga. Jak ci smakuje czaczapuri megrelskie? <laughs> Czaczapuri to się nazywa, Wiktoria. Jest to placek faszerowany serem z dodatkiem sera wędzonego. <laughs>
Jem ser z serem.
Tak, wędzonym. Jak ci smakuje?
Jakby było ciepłe, to by było lepsze, ale dobre.
Jak myślisz ty i jak myślicie wy? Z jakiego to jest kraju?
Chaczapuri.
Chaczapuri. Uwaga. Indie, Korea, Gruzja. Trzy kraje.
Gruzja.
A wy jak myślicie? Gruzja, Korea, Indie?
Na pewno nie Korea.
<laughs> Dobrze, to jest Gruzja, słuchajcie. I to się nazywa chaczapuri megrelski. Jest język megrelski i tego już się używa gdzieś tam w Gruzji, więc jeżeli ktoś to wie, to już by się domyślił. Jak pizza serowa. No, przyznam szczerze, to było na tyle dobre, że nawet to zjedliśmy prawie wszystko całe.
No dobra.
Przyszła pora na obiad.
<laughs> Co tym razem?
Jalfrezi, czy jakkolwiek to się wymawia. To jest taki sosik ostro-kwaśny.
O, <laughs> Jalfrezi powiadasz.
Na pewno jest cebula i tak.
Dobra, to sprawdźmy. W takim razie 3, 4. Z tego co widzę, to jest na razie jakaś pasta, ale oczywiście zanim, słuchajcie, skosztuję, to pamiętajcie, że jeżeli jeszcze dziwnym przypadkiem nie zasubskrybowaliście kanału, to śmiało klikajcie, to teraz zajmie wam to dosłownie 2 sekundy, nawet może mniej, ale lecimy po 800 tysięcy subskrypcji do końca kwietnia, brakuje już tylko kilkunastu tysięcy, więc lecimy jak burza, naprawdę warto, a tymczasem...
Nie ubróć nas wszystkich.
O, wow, faktycznie, pachnie to co najmniej ostro.
Pokaż.
A z tego co zauważyłem, tu jest napisane nan, a nan to są chlebki i chlebki to są indyjskie. To jest w Indiach, bo już kiedyś jedliśmy, bo jestem w sumie od jakiegoś czasu fanem kuchni indyjskiej. Tylko teraz pytanie, co to, jak to się nazywało?
Jalfrezi. Nie wiem, jak to się wymawia. Nie żeby coś kroimy, po prostu, żeby, wiecie, była higiena.
Żeby higiena była. Niech będzie. Ta sama pasta w sobie już wygląda, jak była piekielnie ostra. No dobra, chwila prawdy. 3, 4. No jest ostre, ale nie jest jakoś specjalnie. Myślałem, że będzie bardziej.
Było napisane pikantna.
Nie. Pikantna, a nie jakoś super ostra, no. Co są na świecie?
A może za mało wziąłeś tego?
Albo za mało, no dobra, no to teraz mnie pewnie zmiecie z tej kanapy, z kwaśne.
Planety. <laughs>
3, 4. Jak się wzięło więcej, to oczywiście bardziej pikantne. Jak będziecie w Indiach, to polecam. Wika, czas na ciebie. Tym razem, uwaga, 3, 4.
Wow, wow!
Wow, coś wyleciało.
Coś mnie zaatakowało.
Pałeczki, no to już może dać ci trochę do myślenia, skąd to tym razem będzie, bo tym razem będziesz miała pierożki dim dum z wołowiny.
Ciastko z wróżbą!
Tak, przy okazji też.
Zawsze chciałam je...
No i nie ma ciastka. Co jest napisane? Uwaga.
Pieniądze nie potrafią mówić.
Wow, mądre. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. Tym razem mamy coś takiego.
Fajnie to wygląda. Zawsze chciałam takie pierożki zjeść. Chociaż niech nie pachnie już fajnie.
Powiem ci, z czym to jest, dopiero gdy to, kochanie, zjesz. Jak śmierdzi warzywami.
Śmierdzi mi warzywami. Mhm. No.
Niedobre?
Mm-mm.
Co to są pierożki dim dum z wołowiną?
A warzywa są też na Bali.
I jakieś warzywka w środku, tak. A jak myślisz, skąd to w ogóle jest?
No.
Powiem ci tak. Powiem ci tak, kochanie, masz 3 kraje do wyboru, to jest bardzo proste raczej.
Ale ja już wiem, skąd to jest.
Japonia, Korea, Chiny.
Chiny.
A czemu nie Japonia?
Bo Japonia ma coś innego.
Co ma innego? Strzelałaś, przyznaj się.
Nie no, wiem, że to są chińskie, dlatego że kiedyś widziałam u kogoś na Instagramie i szukałam takich pierożków i stąd wiem, że to jest chińskie.
A.
Ale są beznadziejne.
Tak?
Mam wrażenie, że pomylili zamówienia, bo w ogóle mięso tutaj nie czuć. Kompletnie, to są same warzywa. Aczkolwiek same ciasto jest naprawdę smaczne w sumie.
A co z sosikami? Bo masz też tutaj fajny jakiś sos śliwkowy, Wika.
O fu.
Spróbuj. <laughs> No dawaj, no skosztuj.
Oh god. Właśnie bałam się tych sosików, nie chciałam ich nawet ruszać. O, wow. <laughs> Bardziej aromatyczne niż te ich warzywka.
Jak sos śliwkowy? Nie?
Nie, chińska kuchnia to jednak nie jest dla mnie. Terem tam, tego jestem sama ciekawa, naprawdę.
Tutaj mam wrażenie, że coś ci się źle zamknęło, kochanie.
No bo tu...
<laughs> Tak ci powiem. 3, 4.
Pum.
Lasagna?
No tak.
Makaron? To wygląda jak takie włoskie.
Myślę, że lasagna.
Ua. No dobra, sprawdźmy w takim razie szybko.
<laughs> To też powinno być pikantne. Mi się wydaje, że chyba...
Ty nie masz co mi brać, jak same pikantne.
No właśnie, następna runda też będzie pikantna.
O, mówię.
Ale to ekstra pachnie. To jest jakiś chicken hoyale? Jakoś tak. To tak, to jest kuchnia albo turecka, albo portugalska, albo nepalska.
Wyłania mi się z tego smak Portugalii.
Nie, Nepal. Ty, ale to super pachnie. Jezu, wyobrażam sobie zupełnie inaczej to.
Wow, ale ty mi ostre rzeczy bierzesz. Wika, masakra, aha.
Tak? To jest ostre? Znaczy wiedziałam, że będzie ostre, ale bardzo?
Bardzo ostre. Na pewno bardziej ostrzejsze niż tamto, co było wcześniej. Taki kurczak z warzywami w sumie.
No właśnie, za dużo oni nie powiedzieli o nim, nie było żadnego opisu.
Po nepalsku.
Musiałam w Google wpisywać.
Nie wzięłaś jedzenie bez opisu? Swoją drogą dajcie teraz znać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona kuchnia, którą zawsze lubicie jeść. Czy to jest włoska, czy to jest polska, amerykańska.
Włoska.
Dajcie koniecznie znać, jaka kuchnia jest waszą ulubioną. Nepalska mi nawet siada, bo jest to smaczne.
Mała awaria.
Coś ty mi, kochanie, dała.
<laughs> To jest super, jeżeli ktoś lubi ostre, polecam chicken holaya.
W ogóle swoją drogą fajna jest kwestia tego, że próbujemy tutaj zupełnie różnych kuchni, których jak dotąd nigdy w życiu nie próbowałem. Na przykład nepalskiej, gdzie ja bym w życiu nepalskiej spróbował, a tutaj w tym wyzwaniu to robię. I to jest fajne, bo zawsze można się otworzyć na nowe smaki, nowe doznania, więc jak najbardziej mi się to podoba. Aczkolwiek ta nepalska za ostra jak dla mnie, nie ma opcji, żebym to zjadł normalnie całe. Najlepsza runda, ona będzie, słuchaj, taka w ramach wynagrodzeń za te rybki, które miałeś na samym starcie, bo one były najgorsze. Wiktoria, w tej rundzie masz coś takiego jak BOOM!
<gasps> Wiem, jaka to kuchnia amerykańska.
Jaka? Amerykańska, dobrze. Tym razem masz kuchnię amerykańską na samo zakończenie. Ale ty mi robisz ochotę na pancake'i, Wiktoria.
To ty robisz nam ochotę na pancake'i.
Ale to ty to jesz.
Ty zamówiłeś.
Nie wiem, kto ma teraz ochotę na pancake'i, ale jeżeli ty też masz teraz ochotę na pancake'i, to stopka w górę. Zobaczymy w takim razie, ilu nas jest i ile osób teraz ma ochotę na pancake'i.
Powiem wam, że są dobre.
Czyli mówisz, że zadowolona jesteś z kuchni amerykańskiej, pasuje ci jak najbardziej, tak? No dobra, to lecimy w takim razie do mojej.
Mhm. Chodź już, Mati! Tak, tutaj też masz dobrą rundę.
Dobrą rundę powiadasz?
Chociaż ty wszystkie miałeś dobre w sumie. No, oprócz glonów.
No, bo ty nie, uwaga, 3, 4, mogę? Mogę.
Mhm.
3, 4. Wow, wow, to jest jakaś tortilla, tak?
To jest quesadilla.
Nie kebab. Quesadilla. Quesadilla to jest nie Hiszpania, tylko... Czekaj, meksykańska kuchnia, tak?
Tak.
Tak, meksykańska kuchnia. Pachnie ostro.
Ma być niby pikantne.
Oczywiście, bo co by innego, że po co dać kwaśne, słodkie.
A tu mamy chyba jakąś salsę opuncjową z opuncji, czyli z kwiatu kaktusa. Takie ładne kwiatki rosną na kaktusie, to jest opuncja.
Pasta z kaktusa, rozumiem. To może pójść po drodze nie tak. Quesadilla, meksykańskie danie, takie podobne jedzą w Meksyku, ale muszą jeść w Meksyku.
Podobno.
Okej, próbujemy pasty z kaktusa.
Kaktusa.
I 3, 4.
Być może ta meksykańska kuchnia skurcze, ona chyba jest dla mnie, bo nie jest jakoś super pikantna, jest taka właśnie, taka fajna, taka przyjemna. Chyba że ja tutaj źle tego nabrałem, może ja muszę tego w sumie jakoś tak?
A jak smakuje ten kaktus?
Ten kaktus? No jak kaktus, no nie jadłeś kaktusa nigdy. Dałem sobie trochę więcej teraz tego wszystkiego. I sprawdźmy, czy teraz będzie palić, bo to w końcu meksykański, to chyba najbardziej powinno.
Jak?
Nie było pikantne.
Nie?
Nie.
Daj mi spróbować.
W sensie było ostre, ale takie przyjemne. I tym właśnie akcentem kończymy całą zabawę na dzisiaj. Co prawda nie możemy nigdzie teraz w tych czasach polecieć, pojechać, ale zrobiliśmy sobie taką wycieczkę po różnych krajach w domu.
Dookoła świata.
<laughs> Więc klikajcie teraz sobie tutaj i zobaczcie ostatni odcinek na kanale, w którym to piliśmy dziwne rzeczy, piliśmy różne tajemnicze napoje. Klikajcie, widzimy się tam, do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się i pa pa!